Najbliższych dniach będzie bardzo słonecznie, ale faktycznie z dnia na dzień będzie robiło się chłodniej i warto o tym pamiętać, planując sobie wyjazdy i odpoczynek. Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. No wszędzie mamy piękne słońce. W Łodzi jedynie o poranku pojawiają się mgły, no ale rześki, rześki ten poranek. Na termometrach od 8, 9 do w tym momencie 15-16 stopni. Najcieplej jest na ziemi lubuskiej i na Pomorzu Zachodnim. Dzisiaj po południu no wygląda to naprawdę dobrze. Na termometrach od 23 do nawet 28 stopni. To jeden z ostatnich tak ciepłych i bezchmurnych dni. W tym miesiącu na pewno. Wiatr słaby i umiarkowany, ciśnienie 1003 hektopaskale. W środę już się pogoda popsuje troszkę na północy, bo popada miejscami zagrzmi, za to na południu będzie jeszcze cieplej, 30 stopni. W czwartek od 20 do 27 i opady tym razem w południowej części kraju. Piątek wygląda całkiem pogodnie, ale już nie 30 stopni, a od 18 do 24. W sobotę zdecydowanie chłodniej, od 17 do 21 z deszczem na południowym zachodzie. No i w niedzielę jeszcze chłodniej, trochę więcej chmur, maksymalnie do 20 stopni. Dzisiaj wzdłuż linii wybrzeża piękna pogoda, temperatura powietrza wyniesie od 23 do 25 stopni, a temperatura wody od 19 do 22. Na Mazurach dzisiaj też nic dodać, nic ująć, dużo słońca, na termometrach 23-24 stopnie, taka temperatura powietrza, a temperatura wody wyniesie od 21 do nawet 24 stopni. A jak to wygląda w południowej części kontynentu? No tutaj zdecydowanie cieplej, ale miejscami niebezpiecznie i burzowo. Konkretnie na Majorce i w Barcelonie możliwe, że zagrzmi, La Coruña deszczowa, ale na termometrach od 24 do nawet, uwaga, 39 stopni. Dalej Chorwacja, piękna, słoneczna, 30-33 stopnie, Włochy też z temperaturą do 35 stopni, Dżerba 31 i na koniec południowy wschód, no i tutaj również upalnie do 37 stopni, mowa o Larnace, o Hurghadzie, w Samsun nieco chłodniej i możliwy przelotny deszcz. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.